Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taki mój prototyp. Jest w trakcie spawania. Jest to płyta pod silnik do Porsche Cayenne. Porsche Cayenne 955 dokładnie. <clears throat> Jest to płyta na razie dół jest z, o ile się nie mylę, Nawary ta płyta, ale są na zamówienie wycięte na laserze te płyty. Płyty są do podłużnic przykręcane. Mają uchwyty na chłodnicę. Tutaj są dwa takie uchwyty po bokach, gdzie wchodzi chłodnica, bo ta płyta będzie zastępować oryginalną belkę zderzaka. Cała będzie się chować pod zderzakiem, więc nie będzie z zewnątrz widoczna. Jedynie przelotka na linę będzie widoczna i hak od liny. Cała wyciągarka będzie się chować pod zderzakiem. Jest to w trakcie robienia. Jeszcze muszę nakręcić filmik, jak to dopasowuję do samochodu. Dzisiaj Wam pokażę, o co chodzi z tą chłodnicą, jak jest montowana do tego. I na pewno jeszcze trzeba będzie pewnie coś poprzycinać, przerabiać na samochodzie. Na pewno jak będzie pasować, tu musimy dla sztywności obspawać te łączenia. Tutaj muszę w jakiś sposób to połączyć, nie wiem, obetnę chyba i połączę, żeby to był tak jakby jeden element, żeby to było sztywne. Wzoruję się na jakichś płytach, które robią w Stanach do tych Cayenne'ów, bo są dostępne. Kosztują oczywiście majątek, więc spróbowałem zrobić to samemu. Pokażę Wam z bliska. Tu są takie wzmocnienia na bokach zrobione.
Jest obspawane dość, dość porządnie z każdej strony, więc tu nie ma mowy, żeby się to gdzieś urwało. Tu jeszcze w oryginalnej belce jest taka rurka wypuszczona z gwintem do wkręcania haka, do wyciągania haka holowniczego i to też zrobię. Będzie zrobiony po prostu rurka nagwintowana, żeby można było z jednej i z drugiej strony, żeby można było oryginalne haki w oryginalnych miejscach wkręcić. Teraz Wam pokażę, jak jest mocowana chłodnica do tego. Teraz możecie zobaczyć, jak jest chłodnica założona. Tu są te uchwyty, o których mówiłem. Są takie trzpienie, one na gumie wsuwają się w te widełki i chłodnica na tym wisi, na tej belce. I tutaj jest tak samo. Tutaj na ten trzpień przychodzi guma i ona jest taka wyżłobiona pod te widełki. Wsuwa się i jest takie zabezpieczenie tutaj. I tak się trzyma oryginalna chłodnica. I tak to będzie wyglądało. Tutaj sobie złapałem małym ściskiem do stołu, żeby Wam to pokazać, jak to będzie wyglądać. Wydaje mi się, że jest ok. Uchwyty są równo rozstawione, więc wszystko powinno pasować. Tu chłodnica jeszcze trzyma się na takich dodatkowych gumach. Tutaj i tutaj górą. A tak główne mocowanie jest, to są te dwa trzpienie. To jest oryginalna chłodnica od Cayenne'a Turbo. No i tak będzie wyciągarka zamontowana. Także zapraszam dalej do oglądania. Będziemy mierzyć to na samochodzie. <clears throat> Będziemy jeszcze coś tam dodatkowo ulepszać. To jest, tak jak mówię, prototyp. Jak uda mi się go sklecić i zwymiarować na samochodzie tak, żeby wszystko pasowało, nie kolidowało z niczym, zostanie to zaprojektowane, każdy element na nowo przeprojektowany i jak będzie miał ktoś ochotę, to będę mógł wykonać taką Taką płytę pod wyciągarkę. Nie wiem jeszcze, czy ona będzie, na pewno będzie piaskowana, ale czy będzie szła w ocynk, czy będzie lakierowana proszkowo, to jeszcze się zobaczy. Dobra, dzięki za uwagę. Zapraszam do oglądania. Cześć.